Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Śmieję się, bo zaczynam to drugi raz, bo się nie mogę dzisiaj wysłowić. Jestem w trakcie pracy w ogródku i mam operatora kamery i nie mogę się w ogóle skupić.
Cześć.
E, dzisiaj jest operator, pomachaj operator. <laughs> Jest operator. Cześć Laura. Laura ma jakiegoś focha. E, jest ciepło dzisiaj, ale wczoraj było... E, teraz się zrobiło ciepło. Rano było chłodno, powiem wam. I było e, chyba zero stopni, czy tam dwa stopnie. Ale było w miarę chłodno rano. Teraz się zrobiła lepsza temperatura i jesteśmy na dworzu. No tak, widzicie, jak ja jestem ubrana. Świątek, piątek z niedzieli mi wystaje. I co, no ja się biorę za ten ogródek, zaraz wam pokażę, co, co zrobiłam. Bo ogólnie to już kończę i zaraz idę do domu robić obiad, bo jesteśmy głodni. Więc co, spinamy pośladki, dziewczynki i chłopaki, i bierzemy się za porządki w ogródkach, za... Um, bierzemy się za porządki w ogródkach, za grabienie, sprzątanie, sadzenie, przesadzanie i tak dalej, i tak dalej.
Bruno za mną stoi.
Dajcie znać, czy wy już, czy wy już też w ogródku siedzicie tak jak i ja, bo ja siedzę od wczoraj przecież w ogródku. No widzicie, no nie można nic porozmawiać, tego kuty cały czas pieją. Można dostać szału. Ja powiedziałam e, dzisiaj, że e, normalnie im łby, bo e, ja tutaj cały czas, wiecie, właśnie, grabię, robię i one cały czas tak piją i mnie już po prostu głowa boli. E, więc ja tutaj sobie to ogarnę e, i zaraz wam pokażę, co zrobiłam i widzimy się potem. Tutaj sprzątnęłam tą szklarnię, tak jak wczoraj wam pokazywałam, e, to posprzątałam. Tutaj tą folię zdjęliśmy, zdjęłam, e, ale tu jeszcze e, jak zdejmę te drzwi, no to wyrwę to, bo wiecie, to trzeba podkręcać, powymieniać. Wygrabiłam wszystko i teraz przydałoby się to przekopać, trochę ziemi nawieść, jakoś na, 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 nawieść i tak dalej, ale to jeszcze będziemy, wiecie, dach robić. Zioła sobie też już wygrabiłam. Tutaj sobie miętę wygrabiłam, w ogóle tutaj już rośnie, patrzcie, ten, co to jest? Melisa, mięta, wszystko rośnie. Tu sobie też trochę wygrabiłam. Te wszystkie deski, co były w środku, to sobie tutaj postawiłam i wiecie, będę, no ten dach będziemy robić, o. I tak to wygląda, taka praca. Narobiłam się trochę, dwie godziny, powiem wam, z tym walczyłam. No ale jakieś efekty są. Wam jeszcze pokażę, tu leży Bruno i cały ten bagan, ale patrzcie, tu pełno mięty mi wyrasta. Tutaj też, tu jest, patrzcie, tu mięta, tutaj, tu i tu. Widzicie? No tyle mięty mi rośnie, że naprawdę to wszystko się tak rozrasta. No i czekają mnie te jeżyny, żeby tutaj zrobić porządek z tym. W sobotę chyba to będę robiła.
No i z tymi jeżynami w sumie to... Mm, ja nie wiem, jak się za to zabrać. No muszę coś pomyśleć, poczytać. Reszta chyba jutro, bo dzisiaj już nie mam czasu. Idę robić obiad. Idę do domu. Powiem wam, bo już się narobiłam. No dobre dwie godziny tutaj jestem. Nic nie można pogadać. No tak piją te koguty, że naprawdę nic nie można pogadać. Więc tak, em, idę robić obiad, no bo e, muszę jechać na siedemnastą e, do mm, tej parafii, gdzie Amelka była chrzczona po ten akt. E, I dzisiaj muszę jechać, e, więc wiecie, ogarnąć się, zjemy obiad, odpoczniemy i na dzisiaj starczy. Powiem wam, że w pierwszym roku, jeszcze nawet jak tu była budowa, ja sobie tutaj ogródek trochę już szykowałam, to powiem wam, że ja miałam takie napięcie, takie parcie, że i po prostu jak ja tu przyjeżdżałam, to ja od rana do nocy tylko w, na tym, w tym ogródku i grabiłam i tak dalej, i tak dalej. E, jeszcze dwa lata temu tak miałam. E, a już w zeszłym roku i w tym roku to ja już sobie tak odpuszczam i wiecie, nic na siłę. Nie ma co siedzieć całymi dniami od rana do nocy. Melka, zobacz, weź, bo to się pogubi. A to jest od basenu. A gdzie jest reszta? Tych małych tych.
Yy, pod zadaszeniem może.
Tam, pod, tam na stole, a pod stołem tam? Pod...
Bo to się chowało.
No.
Do kubełka jakiegoś.
No właśnie. I potem będziemy szukać yy, tych zaczepów do basenu. Słuchajcie, i co ja mówiłam? Co tam pod stołem leży? To te? Dobra, to połóż tam. Bo później będziemy szukać zaczepów od basenu, bo tutaj musiał, musiały nam wypaść. I powiem wam, że w tym roku to ja już na spokojnie, już bez takiego parcia na szkło, bez jakiegoś szału, że to już trzeba latać jak kot z pęcherzem, jak ta głupia latałam z tymi grabkami, z tym wszystkim. I od rana do nocy, potem się na drugi dzień nie mogłam wyprostować i w tym roku to tak na spokojnie wyjdę sobie na dwie godzinki, czy na trzy, nawet dziennie, te dwie nawet mi starczą. I na spokojnie, spokojnie sobie zrobię więcej, niż bym, wiecie, miała szósty bieg w tyłku i, yy, i robiła od rana do wieczora jak głupia i latała, bo to się wszystko się robi naraz. Ja tak przynajmniej miałam, że ja robiłam wszystko naraz, a efektów żadnych nie było. A w tym roku nie, w tym roku na spokojnie zrobię jedno, zacznę drugie, yy, nie będę na siłę, wiecie, latała właśnie jak ta głupia i, i szybko, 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 tylko wszystko na spokojnie. Bo jeszcze przecież, no, są dzieci, jest dom, jest sprzątanie w domu, gotowanie, szkoła, przedszkole, wiecie jak to jest sami. Tym bardziej jeszcze YouTube, jak ja tutaj chcę do Was coś nagrywać, to no ja sobie muszę po prostu taki plan. Plan sobie muszę rozkładać, że rano, rano sobie w tygodniu sprzątam, A po prostu ym, z rana sprzątam, czy gotuję, a potem wychodzę na te dwie godziny i wracam, i, i, bo inaczej to ja się tak nie ogarnę, powiem wam szczerze. No. Więc tak sobie założyłam i wczoraj tak samo wyszłam na dwie godziny, też sporo zrobiłam, dzisiaj też dwie godzinki i też sporo, wydaje mi się, że zrobiłam yy, i wystarczy. No dobra, to tyle. Idę, słuchajcie, do domu, yy, robić obiad i co? I potem się odezwę. Słuchajcie, jeszcze te grabki wam pokażę, bo mi się przypomniało yy, o grabkach. I wyszłam, <laughs> bo dopiero wróciłam. To jest firma De... Dedra? Jak to się nazywa? Takie Dedra. Jak ta firma się nazywa? Dedra? Dedra. Podobno są dobre. Są dosyć ciężkie, wam powiem, takie nawet masywne. I tutaj jest ten uchwyt taki kręcony i wiecie, one się rozszerzają i zwężają. Bo ja wcześniej miałam z takim uchwytem, takim hakiem. Ej! Spokój! Z takim hakiem i ten hak się po prostu psuł i to się rozkręcało cały, znaczy otwierało się i się zamykało cały czas, a tutaj można sobie przykręcić i, i ten i będzie fajnie i ta firma jest fajna. Paweł tam ma jakieś z tej firmy mm, piłki takie do cięcia drzewa i mówi, że dobra firma, więc jutro biorę się do pracy z tymi nowymi grabkami. Właśnie wróciłam, byłam, słuchajcie, przecież już się witałaś chyba dzisiaj, Laura, nie wiem. Byłam u tego księdza, wzięłam to zaświadczenie yy, i wszystko ok. I po drodze, jak wracałam, to jest Netto i wjechałam po drodze do Netta. Wiem, że mówiłam, że już do sklepów nie będę jeździła przez czwartek i piątek, ale że byłam po drodze, to chciałam wjechać, bo tam są fajne chrupki dla kotów. O, generalnie te. I one są niedrogie, bo kosztują czternaście złotych za dwa kilo i one bardzo je chętnie jedzą z łososiem, więc wzięłam. Ale jeszcze mam chrupki, dlatego wzięłam jedną paczkę. I jeszcze przy okazji wzięłam sprawy te kobiece, wiecie. I generalnie po te właśnie chrupki tam poszłam też. I jeszcze chcesz przejść? I wzięłam żel do higieny intymnej, codzienna pielęgnacja, taki z aloesem z białego jelenia, takie coś.
A mogę teraz ja pokazać?
dziesięć złotych była jakaś promocja na to.
Ale mam takie coś.
Z Psim Patrolem, taką książeczkę Laura sobie wzięła i taki mazak jest i tutaj się rysuje i zmazuje taką gumeczką, bo przecież Laura pojechała ze, ze mną, bo przecież ona musiała pojechać ze mną.
Gumka.
Dwa napoje takie Tymbarka, to Amelka do szkoły sobie jutro jedno weźmie. Dobrze, pisak jest, tak.
To jest dwójka? To jest, to jest dwójka chyba, nie?
Żel taki pod prysznic dla Laury, bo już się skończył takie coś.
A no dobra, ale to też, ale jak to było za Pripeti,
Upatrzyła też, słuchajcie, jakąś fazę ma ostatnio na minionki, ptasie mleczko z minionkami. Ale powiem wam, że osiemnaście złotych te ptasie mleczko kosztowało.
później było coś innego, później było jeszcze...
W, di-, w tym, w Dino, Boże, w Netto pokarm był dla królików.
Wtedy to było żarty zawsze, wiesz, to mówię.
Dla, no karma. To wzięłam dwie od razu, już będę miała na jakiś tam czas. Z białego jelenia wzięłam jeszcze codzienną pielęgnację, szampon do włosów, włosy suche, z bawełny, bo tamte co kupiłam to na moje włosy się nie nadają w ogóle, bo mi wysuszają.
Było twardowe jego cieniem.
Te co w poprzednich vlogach wam pokazywałam. Co tak się patrzysz na mnie?
No dobra, no pokazuj tam.
No, <laughs> więc biały jeleń, to jest też dobra firma i bawełniany, więc to sobie przetestuję i zobaczę. Tu jeszcze wzięłam włoszczyznę. Do, do zupy będę robić i wzięłam trochę, aha, tu Laura jeszcze takie sobie wzięła batoniki, to trzeba do lodówki schować. Wzięłam jeszcze tak, lilię różową, to znaczy lilię sobie Laura wzięła, bo będzie sobie tam w swoim ogródeczku sadziła.
O. Nie, to Boże, cała
I te, te wszystkie te, te były po, zaraz wam powiem, cebulki były po, po cztery złote, tak, po cztery złote były cebulki.
No powąchałaś, no i co ja Fajne. Dobra, to do czego brakuje?
Ta lilia, różne były. Tutaj sobie wzięłam szczawnik, dziesięć cebulek jest.
Ciekawe, czy będziesz wiedziała.
Yy,
No to jest wspaniałe.
dwadzieścia centymetrów. Ja nie wiem jak to się, ja to pierwszy raz to mam, więc posadzę sobie. To nawet nie wiem, czy to jest wieloletnie, czy nie, bo tutaj yy, dekoracyjna.
I?
Nie wiem, później sobie przeczytam.
No to na pewno nie będziesz wiedziała, to jest za trudne.
I liatrę, takie coś. Nie wiem, kłosową. Tak mi się jakoś spodobała na rabaty, to takie coś też wzięłam. Yy, I wzięłyśmy jeszcze z Laurą trochę przypraw. W sensie po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy były wszystkie przyprawy. Znaczy wszystkie kwiatki to chyba z tej firmy, bo były różne firmy. A ja wzięłam akurat, akurat z tej jednej i według paragonu to były
Powiedziałeś?
Bo to na jutro mam.
po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
A.
Wzięłam oregano, to sobie jeszcze wysieję. Lubczyk jeszcze wysieję też.
No to idź tam, robotę czternaście, czternaście.
Groszek ogrodowy to sobie Laura wzięła, bo ona sobie będzie ogródek swój robiła. E, jeszcze wzięłam cebulę siedmiolatkę, bo takiej właśnie nie miałam. Chciałam wziąć paprykę, ale papryki nie było. Bazylię jeszcze sobie wysieję, bo tam nie mam.
Podasz stamtąd kubek?
Mm.
E, bazylii nie mam. I groszek jeszcze pachnący wzięłyśmy. I co jeszcze wzięłyśmy? Hortensję. Hortensję wzięłam bukietową, zawsze o niej marzyłam i ją wzięłam. E, I hortensje e, bukietowe po czternaście złotych były? Zaraz wam powiem, poczekajcie, o tu paragon. Gdzie ona jest ten, ten hortensja? O Boże.
Tak, po czternaście złotych. I wzięłyśmy dwie.
No nie wiem, ty, nie?
Były białe i różowe. I, i chciałam jedną taką, drugą taką, ale białe były same badyle e, i się bałam, że one mi po prostu nic z nich nie będzie. A te różowe mają ładne, e, o jak widzicie, zielone takie te, mm, no, te odnóżki. I myśl, i, i te, i te, ten, te tak samo.
Nie, to ci mówię, zobacz, tu jest procenty, tak?
I e, wiem, że mi się one przyjmą po prostu.
Kurwa, zobacz.
Więc e, cieszę się bardzo, bo e, chciałam po prostu kupić sobie tą, o tym marzyłam. E, więc dobra, kończę, bo ktoś do mnie dzwoni i potem się jeszcze połączymy.
Gdzie masz telefon swój?
Sprzątnęłam. E, tu już jeszcze wycięliśmy, ale to jeszcze to muszę powyrywać. E, ale to jak zdejmę drzwi i będę folię wymieniać. Więc tak. E, tutaj widzicie e, te sznurki, to wszystko. No nie można porozmawiać. Te sznurki to wszystko. <laughs> Już tutaj sprzątnęłam tą szklarnię. Tak jak wczoraj wam pokazywałam. E, to posprzątałam. Tutaj tą folię zdjęliśmy, zdjęłam. E, ale tu jeszcze, e, jak zdejmę te drzwi, no to e, wyrwę to, bo wiecie, to trzeba podkręcać, powymieniać. Wygrabiłam wszystko i teraz przydałoby się to przekopać, y, trochę ziemi nawieźć, jakoś na, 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 nawieźć i tak dalej, ale to jeszcze będziemy, wiecie, dach robić. Zioła sobie też już wygrabiłam. Tutaj sobie nastawiłam i wiecie, będę, no ten dach będziemy robić, o. I tak to wygląda, taka praca. Narobiłam się takie dwie godziny, powiem wam, z tym walczyłam. No ale jakieś efekty są. Kogo? O, Melka. Tutaj, tu i tu. Widzicie? No tyle mięty mi rośnie, że naprawdę.